W niedzielę na Stadionie Miejskim odbyła się 34. Mazowiecka Wystawa Psów Rasowych. Boisko stadionu zapełniło się czworonogami i ich właścicielami oraz mieszkańcami naszego regionu. Były eleganckie psy towarzyskie, uwielbiające godzinne pielęgnacje, jak i psy myśliwskie, obronne oraz charty. Psy oceniane były w kategoriach baby, szczeniąt, młodzieży oraz kategorii pośredniej i otwartej. Nie zabrakło również pucharów dla weteranów. Na wystawie spotkać można było przedstawicieli popularnych ras, jak i tych rzadziej spotykanych. Łącznie tej niedzieli podziwiać można było ponad 800 psów reprezentujących aż 150 ras.
Maltańczyki są to pieski do towarzystwa. Bardzo przyjacielskie, przywiązują się bardzo do swojego właściciela. Wbrew pozorom są bardzo żywe, chociaż na wystawach czasami ludzie myślą, że są to pieski takie dość stateczne. Mają w sobie mnóstwo energii, uwielbiają długie spacery, ale wymagają dużej pielęgnacji. Jak widać, długi biały włos nie jest to proste zadanie. Nie każdy potrafi temu sprostać, ale jak ktoś się postara, to można osiągnąć mniej więcej taki efekt, a nawet i lepiej.
Jakby mogła Pani kilka słów powiedzieć na temat pieska i dzisiejszego jego występu?
No, dzisiaj był jej występ rewelacyjny. Jesteśmy bardzo zadowoleni właśnie z jej osiągnięcia. Co prawda do tej pory również odnosiła sukcesy, ale dziś jakiś taki jest wyjątkowy dzień, że no, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Wśród wystawców znalazła się m.in. aktorka Magdalena Wójcik wraz ze swoim pieskiem rasy Papillon.
To jest urocza rasa, nazywa się papillon, ponieważ to jest po francusku motyl. Wiadomo dlaczego. O, motyle uszy. To jest wielki pies w malutkim ciele i naprawdę ona rządzi w domu.
A czy ta wystawa jest nie pierwszą jej wystawą, tak? Rozumiem?
Tak, jesteśmy już po raz kolejny i chcemy zrobić papiery, ponieważ ma bardzo pięknych rodziców, utytułowanych, więc nie chcemy być gorsze i też chcemy być czempionem.
A czy w Gostyninie są panie pierwszy raz?
Tak, tutaj jestem po raz pierwszy. W Płocku byłam wielokrotnie z teatrem, występowałam na scenie Teatru Płockiego, nawet miesiąc temu, a w Gostyninie po raz pierwszy i bardzo mi się tu podoba.
Lhasa Apso to rasa pochodząca z Tybetu, hodowana przez tamtejszych mnichów. Ważne, że pies nadaje się dla ludzi, którzy mają alergię i astmę właśnie, ponieważ ma włosy, a nie sierść i ona nie uczula po prostu, nie daje objawów astmy.